Witajcie moi kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić biszkopt. Z tego przepisu biszkopt zawsze wychodzi. sto czterdzieści gram mąki. Przesiewamy. pięćdziesiąt gram mąki ziemniaczanej. Musimy najpierw przygotować tortownicę. Dno tortownicy wykładamy papierem. Zakładamy obręcz. Zapinamy. Boki trzeba wysmarować olejem. Do naszego biszkoptu potrzebujemy siedem jajek w temperaturze pokojowej. Oddzielamy żółtka od białek. Żółtka odstawiamy. Białka trzeba ubić na sztywną pianę. Do ubitej piany dodajemy po łyżce cukru. Cukru musi być sto pięćdziesiąt gram. Jedna łyżka cukru, jedna minuta miksowania. Do tak przygotowanej piany dodajemy żółtka. Do masy jajecznej dodajemy mieszankę mąk. Dodajemy na dwa razy. Miksujemy tylko do połączenia składników.
Dodajemy pozostałą część mąki. Miksujemy, aż składniki się połączą. Tak przygotowaną masę wylewamy na tortownicę. Pieczemy trzydzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Taki biszkopt to podstawa każdego tortu. Smacznego!